So what is your name?
My name?
Yes, your name.
My name na Ovuvue Vuevue Enyetuenwevue Ugbemugwem Osas.
Pardon? Come again.
Ovuvue Vuevue Onyetuenwevue Ugbemugwem Osas.
W niedzielę nie będę robił nic, nie ma szans. Nic nie ma szans tego dnia. Na plecach leżenie nie boli, bo nie ma jak. Nie mam jak, na to nie ma szans. Yo, U W W W. Dzisiaj rano swojego wyra nie ściel. Miękki Gerber, miało być tender, a twardy materac, jakby wylali żelbet. Ściągnij się z wyra jak film na torrencie. Nielegalnie komisarz na komendzie. Sucha skóra, krem na twarz, bilendę. Przecież to piękne niedzielne orędzie. To posłanie, że trzeba zaścielić całe życie w błędzie. Kołdra przypomina latający mi Holender. Nie jest to na pewno najważniejszym elementem. Nie będę modlił do niej się, no bo to nie cerkiew. Oprószone jaja sadzone koperkiem. Do śniadania kolendrę porozdrabniał blender. Na poniedziałek w pracy tak się ładuje energię. Wjechać w tydzień jak Subaru Forester. Nie będę robić nic w niedzielę, bo nie muszę wcale. Dla osoby narwanej polecam Voltaren. Zero zajęć na niedzielę. Trzymam na pilocie palec z ulubionym programem. Chyba pójdę do mam talent. Ej, ome W N Osas. Posiedzimy sobie, póki jeszcze mamy czas. Można przecież dzisiaj do południa spać. Biały dzień, kąpiel, pachną żele daw. Niesie się muzyka sąsiada po drzwiach. Na klawiszach gra Johann Sebastian Bach. Zirytowanie można zobaczyć po brwiach. Ślę mu obelgi w jedenastu językach. Jestem ponad tym, daleko lecę jak forfang. Lądowanie telemarkiem na dachu wieżowca. Moja czakra jest jak zawsze niezawodna. Dziki zachód, teraz dziki kraj, dzika Polska. W naszej polityce wszechobecna amatorka. Oni nic nie robią, cały czas kurka wodna. W porównaniu jest moja niedziela skromna, taka skromna, że aż nieprawdopodobna. Nie będę robić nic w niedzielę, bo nie muszę wcale. Dla osoby narwanej polecam Voltaren. Zero zajęć na niedzielę. Trzymam na pilocie palec z ulubionym programem. Chyba pójdę do mam talent.